Właśnie pokazuję Państwu ulicę Albrechtówka, która jest w części już wykonana. Jadąc od strony głównej ulicy, po lewej stronie w kierunku Skarpy już jest wykonana ta droga brukowa. Nie będę się powtarzał, wiecie Państwo, że ta droga nie była w planie. Ona została zaplanowana, wykonana doraźnie po to, żeby dać premię plus panu, no właśnie, panu wiceburmistrzowi, ponieważ on ma kolejną tutaj gdzieś rezydencję, jest współwłaścicielem, czy już może właścicielem, nieważne. I co się dzieje z obietnicami burmistrza? Jak pamiętacie Państwo, na zebraniu wiejskim i przedwyborczym, i wyborczym, i powyborczym wokalu powstał również nagle pomysł, aby wykonać asfalt na drodze tak zwanej młyńskiej. Wówczas obiecano mieszkańcom miejscowości Męćmierz, że wykonane zostanie przez tą miejscowość utwardzona droga. W międzyczasie robi się inwestycję, która została stworzona na pstryknięcie palców, czyli na Albrechtówce. Na pewno nie będzie to służyło mieszkańcom, tym, którzy tam, czy tam już nie ma mieszkańców stałych, swoich, takich, którzy na stałe mieszkają, bo do czego wracam? Wracam z uporem maniaka, że nie ma problemu z tym, że ktoś kupuje nieruchomość w Kazimierzu i mieszka, ale potrzebuje, jak tlenu potrzeba jest mieszkańców na stałe zamieszkałych w domach, czyli na stałe, nie doraźnie, nie raz na tydzień, nie raz na miesiąc. I tu, proszę Państwa, pokazuję Państwu zjazd, gdzie fragment drogi, kilkadziesiąt czy kilkaset metrów jest niewykonanej, jest błoto, ludzie muszą chodzić po błocie, a dla elit, dla tych, którzy się zasłużyli lokalnej koterii, robi się drogę brukową. O mieście nie mówię, o tym będą filmy odrębne. Postanowiłem, że będę robił jeden materiał, jeden komentarz dotyczący konkretnej sprawy. Tu zająłem się tą sprawą, żeby Państwu pokazać naocznie, żebyście Państwo widzieli, jak ta droga wygląda.
która nie będzie realizowana na pewno, może zacznie, to jest stary sposób pana burmistrza, ukuty od lat, to nie jest wymysł pana burmistrza Pomianowskiego, to było praktykowane już wielokrotnie przez różnych burmistrzów. Wykona się fragment drogi i powie się, że to musi być, bo coś tam, to żeby omamiać mieszkańców. Jak będzie z Męćmierzem? Przekonacie się Państwo sami. W mojej ocenie zostanie wykonany w najbliższym czasie dla zamydlenia oczu fragment jakiś, nie wiem czy od tej strony, czy może od tamtej strony, od Okala. Właśnie to jest droga przez Męćmierz, możecie Państwo sobie rzucić okiem. Powinna być wykonana, jeżeli mieszkańcy domagali się tego aktywnie, ponieważ to jest elementarna rzecz. Jeżeli robi się dla ludzi z zewnątrz, tak, bo tak to widzę, tak to wygląda, to również powinny być realizowane zadania dla mieszkańców, tych, którzy mieszkają na stałe. Nie ma znaczenia, czy to są autochtoni, czy ci, co przyjechali wczoraj z końca Polski, ale budują swoje tutaj, zamierzają tutaj związać się i zapuścić korzenie z tą ziemią, to to są osoby wartościowe i na takich powinniśmy stawiać, bo to buduje przyszłość gminy. Mieszkańców stale ubywa. Ludzie wyjeżdżają albo wyprowadzają się za klasztor. Są dwie jedyne opcje. Podobnie jak już mówiłem, że alternatywą dla mieszkańców młodych to jest albo przy Złotej Rurce, albo emigracja. Tu pokazałem Państwu taki, zatrzymałem się, zrobiłem zdjęcie tego wylanego betonu jako tak Pomianowski może nie wie o tym, że już czasy, gdzie się chodziło za stodołę wyrzucać różne, różne rzeczy, mijają. A pan burmistrz o takie fragmenty betonu tutaj zostanie tam z jakiejś budowy, to idźcie tam wysypcie, tam wysypcie. Dla jednych jest bruk, metr kwadratowy kilka tysięcy złotych, a dla drugich resztki betonu, czyli dla mieszkańców. Nie mówię tego bez przypadku, gdyż dostałem kiedyś zdjęcie, jak ktoś sobie tutaj zrobił krzywdę na rowerze, to znaczy uszkodził rower. Tak. I O, to jest ten fragment drogi, który miał być wykonany zgodnie z obietnicami. Możecie Państwo zobaczyć na blogu, jest taki tytuł Okale wstaje z kolan. To było takie dość emocjonalne zebranie. Aktywnie zabierał głos świętej pamięci Zbyszek Wiśniewski, miło go wspominam. Właśnie. I to zabiegał o to, bo myślał o swoich dzieciach, bo on budował przyszłość swoich dzieci tu na tej kazimierskiej ziemi, na swojej ojcowiźnie. To tak na marginesie. To nie jest wykonane, wykonana jest kolejna inwestycja za grubo ponad 1 300 000 złotych. Mówię to raz jeszcze w kontekście tej drogi młyńskiej, gdzie padły konkretne obietnice. Ja już się kiedyś wypowiadałem, ile słowo burmistrza jest warte. Nawet dostałem jakiś wyrok. Tutaj odsyłam do słów słynnych prezesa Leppera. Dalej nie będę tego komentował, każdy niech sobie poddaje to, co trzeba. I tu skręcamy, proszę Państwa, na asfalt wykonany też dla zamydlenia oczu. Tak, proszę Państwa, najnowsze informacje brzmiały tak. Musimy zrobić najpierw im drogę, im, nie nam, tylko im, żebyśmy mogli zrobić drogę młyńską. Podobnie jak z domem, dziennym domem seniora. To jest właśnie ten obiekt. To również było po to, żeby ludzie nie burzyli się na drogę młyńską. Czyli jeszcze raz jest to dowód na to, dla kogo ta droga młyńska była robiona. 500 000 złotych. Jedna droga młyńska, druga do pani Grabczak, do sadów tam. Pani Grabczak i pan Opoka załatwili. Będę z uporem maniaka to mówił. Tutaj trzeba się zatrzymać koło tego obiektu. Ten obiekt w Okalu nie spełnia warunków, jakie powinny spełniać tego typu obiekty służące właśnie seniorom. Był pomysł, aby zrobić to w Parchatce. Mieszkańcy zdobyli środki finansowe, prawie 2 miliony złotych, a burmistrz to przechwycił, bo takiego mamy burmistrza. Takiego mamy burmistrza, jakiego nam wybraliście, szanowni mieszkańcy. I tak to właśnie wygląda. W tym jeszcze dziennym domie pomocy aktywnie działają zausznicy burmistrza, mając Co miesiąc stałe wynagrodzenie. Jest to też nagroda za aktywną działalność wyborczą. Tak to w gminie Kazimierz się dzieje, ale my nie jesteśmy jedynym przypadkiem. Mam znajomych, między innymi stąd, że jest rzesza nas, kursantów w Watchdogu. Tam są i urzędnicy, i sołtysi, i radni, jest to rzesza ludzi i problem jest ten sam, o tym będę kiedyś mówił. Czyli burmistrz, wójt, prezydent rządzi tak, na ile mu pozwala rada. Ta struktura rady, która jest wybierana w tych jednomandatowych okręgach wyborczych, jest to katastrofą. Jest katastrofą i to nie jest tylko moje zdanie, tylko wszyscy to mówią. I dlatego taka jest demokracja, jaką żeśmy sobie stworzyli. Chcę Państwu zwrócić uwagę na dwie kwestie. Jest droga, nie wiem, jak będzie rozwiązany problem kanalizacji, nie kanalizacji, tylko wodociągu, a kanalizacji to zapomnij. Jedynym pomysłem dla Okala, jeżeli w ogóle będzie wprowadzony, uważam, że przydomowe oczyszczalnie ścieków biologiczne to jest jedyny kierunek słuszny. Wszelkie inne pomysły o budowie kanalizacji to jest utopia i nierealna rzecz w przypadku Kazimierza i tak rozsianej miejscowości. To taka uwaga. Ale miejmy nadzieję, że ta droga zostanie zrealizowana, znaczy ta inwestycja wodociągu, dzięki temu, że w Cholewiance jest realizowane przedsięwzięcie pod tytułem budowa ujęcia wodnego. Chwała za to, wielki szacun dla radnych za czasów siódmej kadencji, czyli Pisula, Krzysztof Wawer. To w tym czasie były podjęta uchwała, która unieważniła uchwałę z 13 roku, z tego co sobie przypominam, 2013, gdzie Kołtuneria zagłosowała za tym, żeby tą działkę sprzedawać. I powoli zbliżamy się do końca tego materiału. W międzyczasie dzisiaj zaskoczyło mnie kilkadziesiąt pojazdów typu jeepy po tych dołach. Nie miałem możliwości, bo robiłem zdjęcia, ale tu widzicie Państwo, jak pięknie wyjeżdża kilkanaście kładów i tak dzisiaj po całym Kazimierzu to towarzystwo jeździło. I przechodzimy do finału. Pani radna Górecka, ja mam do pani prośbę, to jest niedaleko pani domu ta droga.
Ten niedokończony chodnik od czasów Pisuli i mam nadzieję, że pani stanie na wysokości zadania i inwestycję dokończy.